Około 700 akcesoriów znalazło się w 13 paczkach, jakie inicjatorzy akcji Police szyją dla Australii wysłali dla poparzonych w australijskich pożarach zwierząt. Mimo iż akcja dla zwierząt w Australii się zakończyła, Policzanie postanowili ją kontynuować i szyć dalej, tym razem dla potrzebujących zwierząt z Polski.
W tym momencie chcemy pomóc zwierzakom naszym w Polsce, które potrzebują pomocy. W Szczecinie jest fundacja, która się zajmuje chorymi jeżami, jak i malutkimi wiewiórkami. Nawiązaliśmy też kontakt z panią, która się zajmuje nietoperzami w Szczecinie, jak i w Poznaniu. Dla schroniska w Dobrej Szczecińskiej też będziemy szyć kocyki, chusty. W późniejszym czasie mamy zamiar ubranka posterylne.
Podobnie jak poprzednio, również i tym razem akcja odbyła się w siedzibie Rady Osiedla nr 2 w Policach. Podczas wspólnego szycia udało się przygotować 12 chust, 38 kocyków, 10 małych toreb, 32 czapki i 40 śpiworów.
Chciałem podziękować za tą wspaniałą inicjatywę, która wynikła z potrzeby serca. I to dzisiaj, co tu jest, to jest godne naśladowania, bowiem jest dzień wolny, jest niedziela, a oni pracują.
Uroczystość z okazji 80. rocznicy pierwszej zsyłki Polaków na Sybir, do Kazachstanu i w głąb Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich odbyła się w minioną sobotę w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach. Jako pierwsi na scenie wystąpili harcerze ZHP ze szczepu Warpienisko, którzy zaprezentowali krótką inscenizację.
Przykra to jest rocznica, ale musimy oddać hołd osobom, które pozostały na tej nieludzkiej ziemi. Bez wyroków sądowych zesłano około 1 300 000 Polaków na nieludzką ziemię do katorżniczej pracy.
Uczestników uroczystości za serca chwycił hymn Sybiraków wykonany przez chór kombatanta pod dyrekcją Marii Białkowskiej-Dublasiewicz.
Zebraliśmy się Dzisiaj, w przeddzień 80. rocznicy pierwszej zsyłki Polaków na Sybir i w głąb Związku Radzieckiego, 10 lutego 1940 roku, aby uczcić pamięć tych, co odeszli i tych, dla których los był tak okrutny.
Akty nadania i legitymację honorowego członka Zachodniopomorskiego Związku Sybiraków podczas obchodów 80. rocznicy pierwszej zsyłki Polaków na Sybir do Kazachstanu i w głąb ZSRR otrzymali burmistrz Polic Władysław Diakun, dyrektor polickiego MOK-u Anna Ryl i starosta policki Andrzej Bednarek. Podsumowaniem uroczystości były występy artystyczne młodzieży z liceum nr 1 i 37 w Szczecinie, chóru kombatantów oraz zespołu folklorystycznego Balbiny. W piątek 7 lutego na placu Chrobrego w Policach odbyła się konferencja prasowa z udziałem działaczy Koalicji Obywatelskiej z terenu powiatu polickiego. Tematem konferencji były wybory prezydenckie i kampania wyborcza.
Zachęcamy mieszkańców naszego powiatu wszystkich do głosowania, do pójścia do wyborów, do urn i głosowania na swoich kandydatów. Oczywiście tutaj jak najbardziej my zachęcamy do głosowania na naszą kandydatką, panią marszałek Małgorzatę Kidawa-Błońską, ale tak czy inaczej zachęcamy każdego obywatela w Polsce, w powiecie polickim do pójścia na wybory, bo to są naprawdę kluczowe, bardzo ważne wybory z punktu widzenia całego naszego kraju w tej chwili.
Politycy Koalicji Obywatelskiej będą oczywiście zachęcali do głosowania na ich kandydatkę Małgorzatę Kidawę-Błońską. Według przewodniczącego Platformy Obywatelskiej w powiecie polickim Janusza Szwyda, Małgorzata Kidawa-Błońska ma ogromne zdolności do łączenia, a nie dzielenia ludzi.
Ludzie w Polsce oczekują na to, by móc ze sobą rozmawiać, by nie było podziałów wśród sąsiadów, wśród znajomych, wśród rodzin. A nasza kandydatka już o tym przekonała społeczeństwo, że potrafi rozmawiać ze wszystkimi. Prezydent ma być prezydentem wszystkich Polaków i ma myśleć samodzielnie, co jest podstawą do tego, by był wiarygodny.
Jak zapewniają politycy Koalicji Obywatelskiej, kandydatka na prezydenta Małgorzata Kidawa-Błońska odwiedzi Police.
Będziemy robili wszystko, żeby pani Małgorzata Kidawa-Błońska razem ze swoim sztabem wyborczym, z czołowymi postaciami sztabu wyborczego zawitała również do powiatu polickiego. Mam na myśli do Polic.
Umowa na dofinansowanie remontu drogi na ulicy Nadbrzeżnej pomiędzy wojewodą zachodniopomorskim a starostwem powiatowym w Policach została rozwiązana. Pomimo iż konkurs został rozstrzygnięty, a środki finansowe przyznane, powiat policki w związku z ograniczonymi możliwościami finansowymi musiał zmniejszyć planowany zakres prac remontowych. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, jeżeli zmianie ulega tak duży zakres prac, potrzebna jest nowa dokumentacja. W związku z tym, że bez niezbędnej dokumentacji powiat policki nie byłby w stanie ogłosić przetargu, wojewoda zachodniopomorski musiał rozwiązać umowę na dofinansowanie tej inwestycji. Starosta policki Andrzej Bednarek zapewnił, że zarząd powiatu polickiego podjął już działania zmierzające do poszukania alternatywnej możliwości finansowania tej inwestycji.
Rozpoczęła się przebudowa drogi Stobno-Szczecin na terenie gminy Kołbaskowo. Plac budowy został przekazany wykonawcy 9 stycznia. Firma rozpoczęła od wycinki drzew. Prowadzone prace nie są na tym etapie uciążliwe dla użytkowników drogi. Przygotowywana jest jednak nowa organizacja ruchu i niewykluczone, że na czas remontu wyznaczony zostanie objazd przez Mierzyn. Projekt obejmuje przebudowę całego odcinka drogi od ulicy Okulickiego w Szczecinie do skrzyżowania za przejazdem kolejowym w Stobnie. Projekt ze względów ekonomicznych został podzielony na dwa etapy. Dofinansowaniem objęty jest etap pierwszy, czyli odcinek od ulicy Okulickiego do skrzyżowania w Stobnie z drogą na Mierzyn. Przebudowana zostanie nawierzchnia jezdni, wybudowane zostaną chodniki oraz ciąg pieszo-rowerowy. Wspomniany odcinek jest najbardziej problematyczny dla mieszkańców. Koszt inwestycji to ponad 13 milionów złotych. Umowa została podpisana na przełomie listopada i grudnia 2019 roku. Powiat Policki otrzymał na ten cel niemal 7 milionów złotych dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych oraz ponad 2 miliony złotych ze zintegrowanych inwestycji terytorialnych Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. Pod koniec 2018 roku gmina Dobra rozpoczęła budowę nowoczesnego przedszkola publicznego w sąsiedztwie szkoły podstawowej w Mierzynie. Inwestycja ma zostać zakończona do 31 maja bieżącego roku. Budowany za kwotę 21 milionów złotych kompleks przedszkolny będzie w stanie pomieścić 225 dzieci w wieku od 3 do 6 lat. W ramach inwestycji powstanie obiekt, na którego terenie znajdzie się 9 sal z zapleczem na materiały dydaktyczne, magazynki ze sprzętem do leżakowania, poczekalnia dla rodziców oraz szatnie i zaplecze socjalno-sanitarne. Przedszkole będzie posiadało również własne zaplecze kuchenne. To jedna z kluczowych w ostatnich latach inwestycji oświatowych prowadzonych na terenie gminy Dobra. Co zrobić, aby stać się pełnoprawnym członkiem Szczecińsko-Polickiego Klubu Morsów imienia Zbyszka Ulatowskiego? Trzeba mieć roczny staż zimowych kąpieli i przejść specjalny chrzest. 2 lutego w niedzielę nad Jeziorem Głębokie kolejna grupa morsów dołączyła do klubu. Zanim to się jednak stało, musieli zaliczyć zimowe kąpiele, a następnie złożyć specjalną przysięgę, zapić kieliszkiem tranu i zagryźć śledzikiem.
W sobotę 1 lutego odbyła się trzecia edycja ekstremalnego biegu Extreme Wolf na dystansie 6 i 12 km. Do rywalizacji przystąpili zawodnicy i zawodniczki, którzy ukończyli 18 lat. Mężczyźni wystartowali jedynie w krótkich spodenkach, rękawiczkach i czapkach. Kobiety dodatkowo mogły założyć na siebie koszulki z krótkim rękawkiem. Trasa biegu przebiegała po duktach i ścieżkach leśnych. Start do biegu nastąpił z polany znajdującej się naprzeciwko świetlicy w Grzepnicy. W sumie do rywalizacji na trasie przystąpiło około 400 zawodników. Ideą biegu jest zmaganie z własnymi ograniczeniami przy zdrowej i sportowej rywalizacji.
Dobra, potem mamy. Dobra, potem mamy.
Dawaj do samochodu.